Znajdujemy się na warszawskiej Pradze na ulicy Kawęczyńskiej. Za mną oficyna Burkego, jeden z dwóch drewnianych ostańców, który pozostał jeszcze na Pradze i który przypomina dawne czasy. Ten zabytek od 7 lat już jest niezamieszkały, ale miasto nie miało funduszy na remont. Z Rządowego Programu Odbudowy Zabytków przeznaczamy 3,5 miliona na remont tej wspaniałej drewnianej kamienicy z przełomu wieków. W całym mieście, w Warszawie, są dziesiątki, setki zabytków, które wymagają remontu i wsparcia miasta, ale Urząd Miasta nie daje sobie z tym rady. Dlatego rządowy program odbudowy zabytków będzie doskonałym sposobem wsparcia samorządu warszawskiego. 8,5 miliona złotych przeznaczyliśmy na 3 projekty odbudowy zabytków w Warszawie. Między innymi właśnie ta oficyna będzie mogła być odbudowana z publicznych środków rządowych.